Ida Nowakowska szokuje wyznaniem, chciałabym pojawić się w wiadomościach. Przez wiele lat Ida Nowakowska była jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji. Energetyczna, pełna wdzięku i zawsze wulkan optymizmu. Zapisała się w pamięci widzów dzięki programom rozrywkowym TVP. Jednak w niedawnym wywiadzie dla portalu Pomponik prezenterka ujawniła, że ma zupełnie inne, ukryte marzenie – spróbować swoich sił w dziennikarstwie. Nawet w słynnym serwisie informacyjnym Wiadomości. Ida Nowakowska rozpoczęła swoją karierę od udziału w pierwszej edycji programu You Can Dance. Choć zajęła dopiero 10. miejsce. Był to dla niej trampolina do świata show biznesu. Następnie Ida przeniosła się do Stanów Zjednoczonych, gdzie studiowała i pracowała w branży telewizyjnej. Najbardziej pamiętnym międzynarodowym momentem było zasiadanie w jury programu The World's Best w 2019 roku. Obok takich gwiazd jak Drew Barrymore, RuPaul i Faith Hill. Kiedy polski przemysł rozrywkowy otworzył przed nią drzwi, Ida wróciła do kraju. Została zaproszona do udziału w Dance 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 w roli jurorki. A jej talent i profesjonalizm szybko podbiły TVP. Krajowa stacja telewizyjna zatrzymała ją, oferując prowadzenie programu Pytanie na śniadanie, gdzie Ida stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych ikon polskiej telewizji publicznej. Nowe marzenie, fascynuje mnie świat newsów. Mimo ugruntowanej pozycji w sferze rozrywki, Ida Nowakowska nieustannie poszerza swoje horyzonty i pielęgnuje nowe ambicje. W wieku 31 lat, gdy wielu jej rówieśników szuka stabilizacji zawodowej, Ida wybiera drogę eksploracji, kierując wzrok ku światu dziennikarstwa i mediów informacyjnych, który wymaga bystrości, głębokiej wiedzy i wysokiego poczucia odpowiedzialności za przekazywane treści. W rozmowie z Pomponikiem, prezenterka nie ukrywała rosnącej w niej pasji, mówiąc o pragnieniu spróbowania swoich sił w dziedzinie, którą nazwała fascynującą. Ida wyraziła szczególny podziw dla reporterki Karoliny Pajączowskiej, która relacjonuje wydarzenia z Ukrainy, miejsca, gdzie każdy materiał jest wynikiem odwagi i poświęcenia. Z błyskiem wokół, mówiąc o dziennikarstwie, Ida przyznała, że jest nie tylko ciekawa, ale i autentycznie pociąga ją ta odpowiedzialna i nacechowana misją praca.
Uważam, że to jest wspaniała praca. Ja bardzo się angażuję w to, co się dzieje. Nie każdy to rozumie, ale ja naprawdę wierzę w przyjaźń polsko-amerykańską. A także bardzo wierzę w Ukrainę. Ja się interesuję, a wręcz ekscytuję takimi rzeczami. Może kiedyś zajmę się takimi tematami. Podzieliła się Ida, pełnym emocji głosem. Jej słowa to nie tylko zwykłe wyznanie, ale też ujawnienie kształtującego się marzenia. Marzenie o dołączeniu do grona tych, którzy przekazują prawdę, którzy niosą wiedzę i świadomość do społeczeństwa. Choć nigdy nie przeszła formalnego szkolenia dziennikarskiego, Ida darzy ten zawód głębokim szacunkiem i nieustannie uczy się każdego dnia. Nie jestem dziennikarzem z wykształcenia. Ale ten świat mnie fascynuje. Każde słowo w tej dziedzinie ma swoją wagę, przyznała. Dla Idy, dziennikarstwo to nie tylko czytanie wiadomości czy prowadzenie programu, ale też zaangażowanie się w rzeczywistość. Odpowiedzialność za każde słowo i zdanie wypowiedziane publicznie. Dlatego, zapytana o możliwość pojawienia się w programie informacyjnym Wiadomości, nie zaprzeczyła, a jedynie uśmiechnęła się, mówiąc, że na pewno by się nad tym poważnie zastanowiła. Wyznania Idy Nowakowskiej pokazują jej głębszą i bardziej dojrzałą stronę. Artystki, która nie tylko chce dostarczać radości na ekranie, ale też pragnie zabierać głos w sprawach realnych, humanitarnych i społecznie ważnych. Być może to właśnie ta pasja otworzy przed Idą nowy rozdział w karierze, gdzie światła sceny łączą się ze światłem prawdy i człowieczeństwa. Ida Nowakowska doskonale zdaje sobie sprawę, że przejście ze świata rozrywki do sfery newsów nie jest łatwą drogą. Są to dwa różne światy, jeden to błysk fleszy, gdzie celebruje się emocje i ekspresję artystyczną, drugi to studio informacyjne, gdzie każde słowo wymaga absolutnej precyzji, neutralności i wiarygodności. Ale to nie wydaje się jej zniechęcać. Wręcz przeciwnie, czyni ją to bardziej zaintrygowaną, podekscytowaną i zdeterminowaną.
Myślałam kiedyś, że zostanę aktorką, powiedziała Ida, ale teraz jest inaczej. Damian otworzył mi nowe drzwi. To z pozoru proste zdanie ujawnia wiele. Pokazuje Idę bardziej dojrzałą, pewną siebie i gotową na nowe wyzwania. Dla niej każdy etap kariery to podróż nauki. A zaangażowanie się w dziennikarstwo może być sposobem na odkrycie innych możliwości w sobie. Nie tylko jako osoby inspirującej przez rozrywkę, ale także jako osoby przekazującej informacje i wartości społeczne. Czy widzowie zobaczą Idę Nowakowską w przyszłości w roli redaktora lub prezenterki wiadomości? To pytanie pozostaje otwarte. Ale być może ci, którzy śledzili jej drogę, rozumieją, że kiedy Ida naprawdę czegoś chce, zrobi to z całego serca. Pasja, duch postępu i poważne podejście do pracy, które pomogły jej odnieść sukces w rozrywce. Bardzo możliwe, że utorują jej drogę do zupełnie nowego świata.